Dziś pokażę Wam mój szybki sposób na robienie brwi. Potrzebujemy do tego grzebyczka, żelu do brwi. Ja akurat mam Revolution Brow Glue i kredkę. Moja dzisiejsza kredka to od, od Maffashion. Pierwsze co robię, to przeczesuję brwi. Najpierw pod włos, później w stronę zewnętrzną i brwi w dół, żeby najpierw uzupełnić te braki, które mam u góry. Biorę kredeczkę i zaczynam od łuku. Nie przyciskam kredki mocno, tylko delikatnie. Bardzo ważne przy malowaniu brwi jest to, żeby w głowie mniej więcej wymyśleć sobie już kształt zamierzany. Kiedy górę mam już skończoną, przechodzę do ogonka i wracam z brwiami, przeczesując je w górę, żeby teraz uzupełnić spód. W ten sposób. I brew prezentuje się przed i po. Teraz przechodzę tutaj do początku i bardzo delikatnie robię kreskę pod spodem. Ze środka do wewnątrz, jakby wypełniam środek brwi, zaczesując przy okazji włoski do góry. Wracam do grzebyczka i wyczesuję produkt, robiąc efekt ombre. I tu w środku gotowe. Robię drugą brew, czyli jeszcze raz. Stawię się w ten sposób. Brwi do wewnątrz, przeczesuję nadmiar z powrotem i w dół.
Zaczynam od, ponieważ ta brew już jest namalowana, więc patrzę równiutko w lustereczko i staram się zrobić ten łuk mniej więcej na podobnej wysokości jak w mojej drugiej brwi. I brwi to nie są bliźniaczki, pamiętajcie, brwi, brwi to są siostry, ale nie bliźniaczki. Wracam tu jeszcze, żeby jeszcze lepiej widzieć, ponieważ tu już muszę ogonek wypełnić. Brwi do góry, żeby wypełnić je od spodu. I teraz znów wracam tu do początku i delikatnie robię kreskę. Przeczesuję na środku, wypełniając brwi. I teraz wyczesuję produkt, tworząc efekt ombre. O tak. Teraz ogólnie wyczesuję nadmiar produktu z jednej i z drugiej strony. I z tego, co już widzę, to ta brew jest dłuższa niż ta, więc tutaj ten ogonek wyostrzam. Tu jest ten ogonek za długi, więc po prostu go wymazuję patyczkiem kosmetycznym. Przy okazji podczyszczając troszeczkę brew.
I git, brwi są skończone. Są do siebie bardzo podobne. Teraz łapię za żel do brwi, żeby je utrwalić nadmiar. Ściągam. Zaczynam od początków i te brwi, brwi zaczesuję w dół, żeby się do nich przykleił produkt. Tak samo tu. Do środka biorę te włoski, żeby je jakby obkleić produktem. To pozwala na to, że one wtedy się trzymają dużo dłużej. Minus wielki tego żelu do brwi jest to, że on rozmazuje i lekko rozpuszcza produkt, który jest pod spodem, ale my się tego nie boimy, ponieważ zaraz wezmę patyczek kosmetyczny i to, co się tam rozmazało, zmyjemy. Pod włos, widzicie? Nakładam tego żelu i czeszę, tworząc kształt taki, jaki chcę. Brwi skończone, prezentują się tak i jako taki, jako taki ostatniutki, ostatniutki etap pędzelek, rozświetlacz i tu pod łukiem, pod łukami rozświetlamy. Takie rozjaśnianie pod br- y, umalowaną brwią daje efekt bardziej otwartego oka. Wracam do pędzelka, rozblendowywuję cień jeszcze raz. I to wszystko. Brwi skończone. Dajcie znać, czy użyjecie, czy używacie mojego sposobu. I daj, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz sposób na brwi. Dziękuję, widzimy się niedługo. Buziaki. Pa.